Dla naszych prezesów najbardziej odpowiedni trener to facet dobiegający pięćdziesiątki, często ze sporym doświadczeniem piłkarskim jak Nawałka, Urban, Wdowczyk czy Tarasiewicz.
Zupełnie inaczej podchodzę do tego, co robię teraz, niż było to 15 lat temu. Miałem doświadczenie piłkarskie, ale niewielkie trenerskie. Pracowałem z wieloma trenerami, mogłem ich podpatrywać. Mówią, że nawet od tego złego można się czegoś nauczyć, chociażby tego, jak pewnych rzeczy nie wykonywać. Ale no to tak jak w życiu, człowiek zdobywa doświadczenie poprzez taką empiryczną pracę i czegoś nie dotknie, jak nie spróbuje, to nie będzie wiedział, jak to smakuje, jak to wygląda. Z każdym dniem, z każdym nowym zespołem i zawodnikami, bo to jest praca na żywym organizmie, dowiadujemy się czegoś nowego i myślę, że nie tylko z zakresu stricte piłkarskiego, czyli taktyki, techniki, strategii, ustawienia, systemów gry, ale też psychologii. Myślę, że tu jest ważna rola dla trenera i bardzo dużo chociażby Hiszpanie w tym kierunku podążają.